Zapraszam do zakupu na supercoinsy.pl. Najtańsze coinsy w sieci, wiele metod płatności, najszybsza dostawa, tysiące zadowolonych klientów, a z kodem rabatowym Wojtas dostaniecie coinsy 5% taniej. Siemka, dzisiaj pokażę Wam kolejnego piłkarza, który kończy karierę i dostał z tej okazji bardzo ciekawą kartę SBC Premium. Czy Kuyt jest warty zainteresowania? Na to pytanie odpowiem w tej recenzji. Co ciekawe, jego zwykła karta oraz karta Hero są na SPO, natomiast SBC Premium na prawe skrzydło. I jako że to skrzydłowy, najważniejsze jest tempo. Niestety tutaj mam pierwszy zarzut, Kuyt okazał się po prostu za wolny. Szybkość sprintu ma jeszcze w miarę ok. Nie jest to żadna rewelacja, ale jak się rozpędzi, to powiedzmy, że jest w stanie utrzymać się na dystans z niezbyt szybkimi obrońcami. Natomiast przyspieszenie ma już przeciętne. Rozpędza się wolno i to naprawdę kiepski wynik, szczególnie że mówimy o kimś, kto ma overall 90 i jest skrzydłowym. Nie mogę natomiast się przyczepić do strzałów. Wykończenie w polu karnym ma bardzo dobre i stosunkowo łatwo nim wykończyć akcję. Siła strzału jest naprawdę mocna, praktycznie każdy strzał Holendra sprawia problemy bramkarzom. Mimo braku cechy strzela z daleka, Kuyt nie ma się czego wstydzić. Zdecydowanie polecam nim strzelać z dystansu. Co do finezji, z jednej strony jego podkręcenie piłki jest takie sobie, ani jakieś dobre, ani złe. Uderzając finezją da się zagrozić, ale zdecydowanie lepiej uderzać na siłę. Z drugiej strony finezja w jego przypadku jest kompletnie bezużyteczna, dlatego że grając na prawym skrzydle i będąc prawonożnym piłkarzem, ma on jedynie dwie gwiazdki słabszej nogi, więc zakręcanie piłki lewą nogą to bardzo kiepski pomysł. Jest to dość spory minus, bo jesteśmy uzależnieni od jego prawej nogi. Technicznie to nierówny zawodnik. Bardzo dobra kontrola piłki i całkiem dobry dribbling kontrastuje z taką sobie zwinnością i jedynie trzema gwiazdkami trików. Kuyt obraca się dość powoli, a brak trików ogranicza nasze możliwości ofensywne. Na całe szczęście Kuyt ma rewelacyjne podania, zarówno te krótkie, jak i długie, a jakość jego dośrodkowań stoi na bardzo wysokim poziomie. I co ciekawe, piłkarz ten dobrze radzi sobie w defensywie, ma dobry odbiór piłki i generalnie jest w stanie uprzykrzyć życie przeciwnikowi, szczególnie że jest dość silny i agresywny, a 99 kondycji daje mu siły do biegania niemal przez cały mecz. Zaskakująco, Kuyt potrafi też wywalczać główki i co ciekawe, ma on cechę potężnej główki, więc możecie na niego wrzucać piłki, ale jest to raczej miły bonus niż coś, co by skłaniało do zakupu, no bo kto wrzuca na skrzydłowego piłki? Nie byłem z kolei zachwycony ustawianiem się na pozycji. Wysoka pracowitość w ataku i w obronie powoduje, że biega od jednego pola karnego do drugiego. Może go nie być na pozycji, jak będziemy przeprowadzać kontrę albo atak pozycyjny. Nie są to beznadziejne work rate'y, ale idealne też nie. W każdym razie da się do tego przyzwyczaić, ale czasami było to denerwujące. Czy warto zatem zrobić SBC, żeby dostać Holendra? Szczerze, moim zdaniem nie. Lepiej kupić niebieskiego Quincy Promesa albo Arjena Robbena w formie. Kuyt byłby dobry na SPO, ale na skrzydle nie przekonał mnie do siebie. Brak sztuczek, kiepska słaba noga, słabe przyspieszenie i work rate'y, przez które biega po całym boisku, powodowały, że nieprzyjemnie mi się nim grało, nawet pomimo wielu zalet. Kuyt najlepiej się sprawdzi jako prawy pomocnik, który będzie wspomagał defensywę, ale ustawienie go jako ofensywnego skrzydłowego to nie najlepszy pomysł. Osobiście nie polecam robić SBC dla Kuyta, chyba że chcecie defensywnego gracza w formacji z na przykład trzema obrońcami. Wtedy taki zakup może mieć sens, ale tak jak wcześniej wspomniałem, skrzydło czy prawy napastnik nie będzie zbyt dobrym wyborem. Dzięki za uwagę, z mojej strony to wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku.